Ogólnie będę teraz nagrywał swoją reakcję na Vin Vinci Marzenia. Ciekawe, kto go w ogóle zna, no. Nie wiem, ale no. Dziękuję. No. Dobra, i więc no, będziemy oceniać. Zobaczymy, czy zasługuje to na łapkę w górę. Znaczy, łapki tu nie, też nie będę dawał. Dobra, słuchamy. Bicik fajny.
Jestem człowiekiem, który zrozumiał z wiekiem, co tak naprawdę posiada prawdziwą wartość. Tego nie pojmą przegrane postacie, które na twojej drodze będą robiły ci na złość. Zazdrość to ludzka przypadłość, a diamentem w kamieniach są ci, co mają wartość. Ze świecą szukać myślących podobnie.
Dziękuję.
Dziękuję za tych, którzy idą koło mnie. Jeśli zawiodłem kiedykolwiek, przepraszam. Nie jestem ideałem i też uczę się wybaczać. Lecz nie zawracam w drodze po parę marzenia.
Dobra, widzowie.
Kiedy już je osiągnę, chcę, byśmy byli tam razem.
Muzyka fajna.
Za wiele osób próbowało mi wmówić, że to, co robię, nigdy nie miało sensu. Światło w ciemności niosę dla zagubionych, promyk nadziei, który wciąż tli się w sercu. Nawet jak wszyscy zwątpili w to, że możesz zostać kimś, nigdy nie daj sobie wmówić, bo musisz po swoje iść. Uwierz w to, że warto żyć, nawet jak wali się świat. Musisz o marzenia walczyć, ten skarb jest najwięcej wart. Weź się do pracy, mówili, ja pracowałem nad kartką po nocy z pasji, a nie za karę. Choć życie szare, to nadaje mu koloru, bo to, że coś robisz, to kwestia wyboru jest. Nie schodzę z toru, ciągle lecę na fali. W szoku są ci, co za plecami się śmiali, że ludzie mali stawiają wielkie kroki, gdzie perspektyw braki pochłaniają nałogi nas. Betonu bloki zasłaniają marzenia, ja sam zboczyłem z drogi do samozatracenia. Tylko debile mogą mieć o to żal, że do studia na trening idę, nie lecę w bal. Nie jestem sam, a to największe szczęście. Zmieniłem się ja, kiedy zmieniłem podejście. Nie wrócę na niej, także porzucam tarczę. Co by się nie działo, swoje marzenia walczę. Nawet jak wszyscy zwątpili w to, że możesz zostać kimś, nigdy nie daj sobie wmówić, bo musisz po swoje iść. Uwierz w to, że warto żyć, nawet jak wali się świat. Musisz o marzenia walczyć, ten skarb jest najwięcej wart. Cieszy przegrana, smuci, jeżeli wygrasz. Padlinożerców, co podcinają skrzydła. Nie
Co tu się stało dobrze?
Padnij w sidła, nic nie wartych opinii. Sam torujesz swoją drogę, nikt nie ma prawa cię winić, bo liczy się wynik, jak i cała rozgrywka. Niech nie braknie ci sił, bo musisz do mety wytrwać. Szczyty daleko, czasem motywacji braknie. Ja wiem, że najłatwiej jest lawirować na dnie. Widać dosadnie, kiedy zostajesz z niczym. Kto wspiera cię naprawdę i na kogo można liczyć. Kto w głębi duszy miał kulawe intencje, ale nie ma tego złego, porażki stanowią lekcję. Dziurawe serce, charakter nieugięty. Osiągasz jeden cel, to już obieraj następny. Orły kontra sępy, marzenia i plany, radzimy sobie od lat, tak na honorze bez plamy. Nawet jak wszyscy zwątpili w to, że możesz zostać kimś, nigdy nie daj sobie wmówić, bo musisz po swoje iść. Uwierz w to, że warto żyć, nawet jak wali się świat. Musisz o marzenia walczyć, ten skarb jest najwięcej wart.
Dobra. Poczekajcie. O, jem widzowie. Dobra, ogólnie widzowie, daję łapkę w górę, bo fajna piosenka. I zapraszam na tą piosenkę. Ogólnie. Więc no, nara.